Zapraszam Was dzisiaj do mojej kuchni. Przygotujemy sobie kakaowe, ekspresowe ciasto do kawki lub herbatki. Ciasto będzie naprawdę szybko się robi. Szybciej się robi, jak się piecze, jak to się mówi. Ja już sobie składniki przygotowałam. Nie potrzebujemy miksera, nie potrzebujemy żadnych innych niepotrzebnych narzędzi, brudzenia nie wiadomo jakiej ilości naczyń. Po prostu mamy łyżkę. Już sobie przygotowałam tutaj, jak widzicie, sypkie składniki. Już Wam mówię, co tutaj mam. 2,5 szklanki mąki pszennej typ 450 lub 500. Szklanka cukru 250 ml, łyżka kakao i łyżeczka sody. Do tego będą szły mokre składniki, to sobie zaraz przemieszam. Mokre składniki to będą 2 całe jajka, pół szklanki oleju, pół szklanki mleka, jeden słoiczek dżemu, jakieś 200 też mililitrów, jaki tam macie, ja mam śliwkowy. I do tego pół szklanki pokrojonych lub zmielonych orzechów, jak kto woli. I to wszystko ląduje tutaj w naczyniu. Mieszam za pomocą łyżki. Blaszkę już mam przygotowaną. Średnica 26 cm. Wlewam ciasto, jest już wyłożona papierem. Właściwie powinnam zacząć od nagrzania piekarnika. Piekarnik zaraz łączę i nagrzewam. Ciasto ma się piec około 40 do 50 minut w 180 stopniach, a że ja będę piekła w 200 stopniach, to myślę, że dam góra na razie 40 minut. Jeżeli trzeba będzie, to będę dopiekać. Potem sobie to ciasto ozdabiamy dowolnie. Także, kochani, zabieram się za łączenie wszystkich składników i nastawiam piekarnik. I wszystkie, moi drodzy, składniki ciasta mam połączone. Myślę, że z takim ciastem to sobie poradzi każdy, nawet ten, który nigdy nie piekł. Jeszcze sobie przemieszam dobrze do spodu, bo widzę, że jeszcze mąka jest niewymieszana. Trzeba dobrze przede wszystkim wymieszać, żeby nie było grudek. I zaraz wlewam, piekarnik już się nagrzewa i widzimy się po upieczeniu. Można sobie posypać cukrem pudrem, polać jakąś polewą, dowolnie ozdobić lub zostawić po prostu w tym stanie, jak będzie upieczone. No i moje ciasto już jest gotowe. Piekłam, jak mówiłam, 40 minut w 200 stopniach z termoobiegu na funkcji góra-dół. Patrzcie, jak fajnie pękło. Teraz poczekam Aż ono przestygnie i myślę, że użyję do ozdobienia lukru. Wezmę sobie cukru pudru, rozmieszam z ciepłą wodą, dam troszeczkę aromatu cytrynowego, bo mam, nie mam akurat cytryny, żeby dać soku z cytryny. I jak przestygnie, to sobie poleję po prostu lukrem. I taki szybki placek do kawki lub herbatki. Myślę, że każdy da radę, nawet ten, kto nigdy nie piekł ciast. Ciasto jest bardzo proste. Wszystko wymieszać, wlać do formy i po prostu upiec. Także myślę, że każdy podoła. Każdy, a ozdobić sobie można jak kto lubi. A najprostsza metoda to posypać cukrem pudrem i też będzie ok. Także ja sobie potem ozdobię. Nie wiem, czy dzisiaj będzie do krojenia, czy aż dopiero jutro, jak przestygnie. Także Wam pokażę potem, jak w środku wygląda. Dogram Wam i będzie w dzisiejszym filmie to wszystko. Moje ciasteczko już przestygło. Jak widzicie, ja sobie troszeczkę polałam lukrem i posypałam sobie taką posypką. Miałam jeszcze, została mi po świętach i teraz pora ukroić. Akurat sobie zrobiłam herbatkę, więc akurat w sam raz będzie do gorącej herbatki. Także ja kroję i zaraz do Was wracam. Już Wam, moi drodzy, pokazuję, jak się prezentuje moje ciasto kakaowe z orzechami. Jest bardzo fajne, mięciuteńkie, ja już Wam pokażę. Zobaczcie, jakie sprężyste. Fajnie wygląda, zobaczcie. W przekroju. Już oczywiście musiałam sobie skubnąć, bo bym nie wytrzymała. Fajnie też czuć ten lukier na wierzchu, bo ja dodałam troszkę aromatu cytrynowego. Oczywiście ozdabiać sobie możecie jak lubicie. Tutaj stoi pozostała część, nawet jest na wysokość. Fajne, wysokie. Także myślę, że każdy podoła zrobić takie ciasto. Oczywiście jak się przepis podobał, zostawiajcie łapkę, komentarz, będzie mi bardzo miło, a ja biorę się za jedzenie tego ciasteczka. Żegnam się, pa pa!